Odegraniem hymnu narodowego oraz opuszczeniem olimpijskiej flagi oficjalnie zakończyła się w Rzeszowie 19. Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w sportach zimowych. W tym roku jej gospodarzem było województwo podkarpackie. 1250 uczestników, zawodników i trenerów z całej Polski od 1 lutego do 6 marca uczestniczyło w zmaganiach w 12 zimowych dyscyplinach, m.in. biatlonie, hokeju na lodzie, łyżwiarstwie szybkim, narciarstwie alpejskim i saneczkarstwie. Rywalizacja toczyła się m.in. w Sanoku, Ustrzykach Dolnych i Dębicy, a także poza Podkarpaciem w Krynicy i Szczyrku.
Sportowcy pokazali swoją klasę i pokazali to również, że na Podkarpaciu można uprawiać sporty zimowe. Dziękuję wszystkim, którzy przygotowywali młodzież do tej olimpiady, bo to dzięki waszemu wysiłkowi mogliśmy zobaczyć, jakie jest spektrum tego, co dzieje się w obszarze kształcenia i przygotowania. Przede wszystkim jeszcze raz gratuluję tym, którzy odnosili sukcesy. I uważam, że dzisiejszy dzień właśnie jest bardzo ważny dla Podkarpacia, nie tylko dla podkarpackiego sportu. Chciałbym, aby takie dni i powody do sukcesu miały miejsce jak najczęściej na Podkarpaciu. Dzisiaj, w dniu dzisiejszym, jestem dumny z tego jako marszałek, że ta sala jest wypełniona przyszłością naszego województwa, wspaniałymi sportowcami.
Olimpijska reprezentacja Podkarpacia liczyła 73 zawodników. Wywalczyli oni aż 36 medali, 15 złotych, 13 srebrnych i 8 brązowych. Dzięki temu Podkarpacie zostało sklasyfikowane na 5. miejscu spośród 15 startujących w olimpiadzie ekip. Wśród sportowców z Podkarpacia najczęściej triumfowali łyżwiarze szybcy. Zdobyli oni aż 23 medale. Kamil Zięba 3 razy stawał na podium, zdobywając 3 brązowe krążki.
Udało się zdobyć medale, więc z czego się cieszę. A koledzy bardzo fajnie się zaprezentowali, udało się pobić rekord medali, więc teraz myślę, że będzie on bardzo ciężki do pobicia.
Wszyscy uczestnicy uroczystości zgodnie podkreślali niezwykłą atmosferę sportowego święta, która towarzyszyła olimpijskim zmaganiom oraz zaangażowanie zawodników, trenerów, działaczy, instytucji i samorządów, których wysiłek przyczynił się do świetnej organizacji trwających ponad miesiąc sportowych zmagań. Ceremonia oficjalnego zakończenia olimpiady była tylko jednym z elementów piątej gali sportu młodzieżowego w województwie podkarpackim. Uroczystość była okazją do podsumowania sportowego współzawodnictwa młodzieży z Podkarpacia w 2012 roku.
Wicemarszałek Anna Kowalska nagrodziła najlepszych zawodników, trenerów oraz działaczy klubów sportowych, którzy w ubiegłym roku odnieśli największe sukcesy.
Pracujemy dla dzieci, to one są gwiazdami w tym sporcie, one się prezentują na planszy, zdobywają laury, dlatego tym bardziej dla nas, kiedy jest to zauważone, że my jako trenerzy jesteśmy współtwórcą takiego dzieła, jest bardzo miłe, kiedy dostajemy takie stypendium. Bo tak jak mówię, na co dzień to dzieci są gwiazdami, a trener stoi gdzieś za stolikiem i po prostu się denerwuje, jak dzieci startują.
Aż 179 sportowców z Podkarpacia uhonorowano w czasie gali stypendiami sportowymi przyznanymi przez Zarząd Województwa Podkarpackiego. W tym roku stypendia trafiają do sportowców już po raz szósty. Na comiesięczne wsparcie dla sportowych talentów z regionu samorząd województwa przeznaczył w tym roku 500 000 złotych. W gronie tegorocznych stypendystów znaleźli się m.in. łyżwiarz szybki Kamil Zięba oraz kickbokserka Karolina Dziedzic.
Sportowe stypendium bardzo mi się przydaje, ponieważ mogę przeznaczyć je na wyjazdy, zawody, ale wystarcza mi również na inne rzeczy. Bardzo się cieszę, że dostałam je kolejny raz, w sumie trzeci raz z rzędu i bardzo dziękuję za to wyróżnienie.
To jest taka jakby motywacja dla nas do pracy, że idziemy w górę, coś dostajemy za to. Nie jest tak jakby za darmo to wszystko, tylko wkładamy w to duży wysiłek, pracę, no i swój czas przede wszystkim i naprawdę bardzo fajne dostać takie stypendium.
Widzimy potrzebę inwestowania w człowieka. I to jest najważniejsze, że człowiek jest dla nas bardzo ważną istotą. My nie możemy go pomijać w dobie właśnie społeczeństwa konsumpcyjnego. My właśnie musimy w niego inwestować. To jest nasza przyszłość.
W czasie gali uhonorowano także 10 najlepszych młodych sportowców w województwie podkarpackim. Pierwsze miejsce zajęła 19-letnia kickbokserka Karolina Dziedzic. Gwiazda klubu Diament Pstrągowa w ubiegłym roku została mistrzynią świata juniorów w formule Full Contact oraz brązową medalistką Mistrzostw Europy seniorów. Jest także aktualną mistrzynią Polski juniorów oraz mistrzynią Polski w kickboxingu w formule Full Contact.
Bardzo cieszy mnie to wyróżnienie i cieszy mnie to, że ktoś mnie docenił i docenił moją pracę i że nie poszła na marne.
Wyboru 10 najlepszych młodych sportowców Podkarpacia dokonali dziennikarze sportowi z regionalnych mediów. Młodzi sportowcy cieszą się ze stypendiów i wyróżnień, ale jak zgodnie przyznają, najważniejsze jest dla nich skoncentrowanie się na pracy nad tegorocznymi wynikami.